Taste of My Life. Właśnie zrobiłam sernik Philadelphia z pekanami w karmelu. Zaraz Wam pokażę, jak się to robi. Zaczynamy! Mm.
Najpierw zajmiemy się pekanami w karmelu. Cukier z glukozą skarmelizuj, dodaj ostrożnie masło i wymieszaj. Następnie dodaj gorącą śmietanę, a na końcu uprażone orzechy oraz szczyptę soli. Wymieszaj i odstaw do przestudzenia. Czas na spód do sernika. Obiecuję, że zakochacie się w jego smaku. Orzechy pekan, ciastka oraz cukier zmiksuj kolejno, dodaj rozpuszczone masło i wymieszaj. Całość wyłóż dokładnie do formy, zakrywając spód i boki. Piecz przez piętnaście minut w temperaturze sto sześćdziesiąt stopni. To już czas na środek serniczka. Ser wymieszaj z cukrem, a skrobię ze śmietaną. Następnie połącz jedno z drugim, na koniec dodaj wanilię oraz powoli jajka. Następnie masę sernikową wylej na wypieczony spód i piecz przez około dziewięćdziesiąt minut w kąpieli wodnej. Na górę serniczka wyłóż pekany w karmelu i mamy to. Smacznego, Caroline!